Nie chcę się chwalić. Nie powiem, żeby to było super, jakieś miłe ekstra. Ale dzisiaj pracowałem tutaj. Pomyśleć, że byłem tutaj kilka miesięcy temu z Inką i z Emilką. Nawet nie pomyślałbym, że będę tutaj cokolwiek, kiedykolwiek robił. A dzisiaj pod tym krzyżem, pod tym znakiem Austriak jest w Austrii i jest Austriakiem. A pod tą wieżą, pod tą wysoką wieżą jestem ja. Cza, cza, cza. To się nazywa Pfänder, a my oczyszczaliśmy tutaj tą chatkę z różnych pierdół. Tam jeszcze leżą śmieci. Tam wiadomo jest jezioro Bodeńskie. Trochę zachmurzone. Wiadomo, tam są górki dalej. Ja wyglądam tak na tym tle, na tle krzyża, natomiast tak jestem w miarę czysty, chociaż robota jest brudna. I pokażę wam jeszcze z drugiej strony, czyli jak to mówią Austriacy, z dupy strony. Śmieci jeszcze podniosę, kilka wyniosę. Tam są góry, tam są choiny. Tutaj jest nasz załadowany samochód potężną dawką śmieci. Tu wywalam Restmüll, czyli śmieci inne. Tam jest w Niemczech Wyspa Kwiatowa i tam w ogóle jest Lindau. A dla was z góry Swender relacjonował jak zwykle niezastąpiony Mariusz Max Kolonko, przepraszam, Arkadiusz Czechorowski. Arkadiusz C. Dziękuję za obserwację.